Kadencja lat 2010-2014 to okres inwestycji i modernizacji miasta i gminy. W tym to okresie wydano aż 150 milionów złotych na niezbędne i konieczne przedsięwzięcia, do których wykonania zobowiązują nas m.in. przepisy unijne, np. kanalizacja terenów wiejskich. My, mieszkańcy Opoczna, powinniśmy dokonać oceny dorobku minionych 4 lat i podjąć w trakcie głosowania decyzję, czy wesprzeć tą linię dalszego rozwoju naszego miasta, czyli kandydującego ponownie na urząd burmistrza Jana Wieruszewskiego. Przypomnijmy zatem, co uczyniono w trakcie tych 4 lat. Dwie bardzo istotne inwestycje, budowane co prawda za pieniądze zewnętrzne, to obwodnice. O udziale w tym przedsięwzięciu miasta, burmistrza, wypowiadano się tak.
I zapewne nie znaleźlibyśmy się tu dziś wspólnie, gdyby nie zaangażowanie burmistrza pana Jana Wieruszewskiego.
A nasza współpraca, a szczególnie pana burmistrza, myślę, że jest wzorcową współpracą. Panie burmistrzu, na pana ręce podziękowanie i dyplom naszej administracji centralnej.
W trakcie tej kadencji dokonano budowy drugiego ujęcia wody. Wybudowano składowisko odpadów, oczyszczalnię. Zobaczmy to na archiwalnych już zdjęciach. Ale to nie koniec, na tym trwa nadal modernizacja składowiska odpadów. Na wsiach naszej gminy wykonano dziesiątki kilometrów kanalizacji, a prace w tym zakresie są prowadzone w dalszym ciągu. W mieście wyremontowano, zmodernizowano drogi osiedlowe. My, opocznianie, długo czekaliśmy na decyzję o budowie przystanku kolejowego Opoczno Południe. W ciągu stosunkowo krótkiego czasu go wybudowano. Budowniczowie oddadzą przystanek do użytku w końcowych dniach listopada, a zatem będziemy mieć połączenie z szerokim światem. Przypomnijmy, że suma 150 milionów wydana w minionej kadencji to nie wszystko. Czeka nas perspektywa lat 2014-2020. W tym okresie trzeba będzie wydać rozsądnie pieniądze, które otrzymamy z Unii. A plany na przyszłość, jak poinformował nas obecnie urzędujący burmistrz Jan Wieruszewski, to konieczność dalszych inwestycji, na które przeznacza się 200 hektarów ziemi. A w samym mieście to dalsza modernizacja, budowa domów o przeznaczeniu socjalnym, dokończenie modernizacji zalewu i wiele, wiele innych przedsięwzięć.
Ocena dotychczasowej pracy naszego burmistrza przez Opocznian może budzić wiele emocji, a zatem oddajmy głos komuś z zewnątrz. I tak, w ostatnich dniach w Katowicach na specjalnej gali dokonano oceny konkursu pod tytułem Lider Rozwoju Regionu. Na 300 miast, którym jury się przyjrzało, nasze otrzymało taki tytuł. Czy to nas nie przekonuje, aby zagłosować za dobrym gospodarzem Janem Wieruszewskim?